Dzisiejszy temat jest bardzo prosty. 7 powodów, dla których sklep internetowy nie sprzedaje, mimo że inwestujemy w reklamę na Facebooku. I chciałbym powiedzieć, że wszystkie błędy są po stronie Face'a. To nie jest prawda, większość błędów jest po naszej stronie, a część wychodzi bardzo mocno poza Facebooka. I to trzeba wszystko poukładać w jeden spójny system, żeby to zachciało zeżreć i żebyśmy mieli sprzedaż. Ze sklepami internetowymi jest jeszcze drugi temat. W zasadzie od marca zeszłego roku. Wielu z nas zaczęło się wydawać, że w momencie, kiedy nas pozamykali, to sprzedaż w internecie jest prosta. I po chwili się okazało, że ona nie jest prosta. <laughs> Ni cholery nie jest prosta. Trzeba się nieźle napocić, żeby tą sprzedaż wygenerować. I to, co było opowiadane, łe, kurczę, stary, załóż sklep w dropie i po chwili będziesz milionerem. No ni cholery w ten sposób nie wyszło. I nie mogło wyjść tak naprawdę, natomiast część osób o tym nie wiedziała. Więc w ogóle co zrobić, żeby sklep sprzedawał? Nastawiając się na reklamę na Facebooku. 7 podstawowych tematów i jednocześnie 7 bardzo dużych błędów. Pierwszy problem to jest niespójny wizerunek bądź zupełny brak wypracowanego wizerunku. I to nie jest tak, że temat wizerunku będzie tyczył się tylko Facebooka, natomiast on się tyczy tak naprawdę całej naszej firmy. I wielokrotnie widziałem, bo akurat przez to, że robiłem dużo live'ów, to trafiają do mnie osoby, które robią niekoniecznie sklepy, ale na przykład live'y sprzedażowe. I tam się robi po prostu rozpierduszka. Trafiają do mnie osoby, zaraz odpowiem dlaczego. Trafiają do mnie też osoby, które zaczynają właśnie ze sklepami, zaczynają coś robić i tam też to wygląda źle. Więc co ja rozumiem przez wizerunek? Nie mówię o tym, co też wielokrotnie w moich live'ach padało, żeby zrobić jakąś wypasioną identyfikację wizualną, ale zrobić proste logo, nie wiem, w przypadku sklepów modowych w szczególności, niech to będzie po prostu prosty napis na białym tle, finish, ładne zdjęcie w tle i bazować na jakichś określonych fajnych zdjęciach i już mamy naprawdę to fajnie rozwiązane. Jeżeli do tego dorzucimy jeszcze ciekawe szablony postów, oczywiście jeżeli je wykorzystujemy, to jesteśmy na maksa do przodu. Jeżeli określimy swoją typografię, czyli to, jak mają wyglądać nasze fonty i nasza podstawowa kolorystyka i przeniesiemy to ze strony naszej internetowej na nasz fanpage, no to jesteśmy w domu, już jesteśmy po prostu spójni i rozpoznawalni. I zawsze podaję tutaj takie przykłady jak na przykład T-Mobile, ale w markach odzieżowych warto sobie wejść na stronę Burberry, zobaczyć, w jak oni prosty sposób mają zrobioną identyfikację wizualną. To jest dosłownie jeden bądź dwa kroje fontów, tudzież czcionek, to są te takie, wiecie, te pisadełka, z których korzystamy. I to jest koniec, to jest wystarczające, tylko aby to było powtarzalne. Powtarzalność jest bardzo, bardzo ważna. Brak spójnego wizerunku natomiast będzie powodować, że my za każdym razem kombinujemy.
Nasze zdjęcia raz wyglądają tak, a raz inaczej, czyli na przykład publikujemy zdjęcia na fanpage'u, które raz są packshotem, czyli takim zdjęciem z wyciętym tłem. Kolejne zdjęcie to jest zdjęcie od producenta. To się często zdarza w sklepach właśnie takich, które zaczynają, bo to jest jakiś dropshipping, producent coś nam daje i to coś jest po prostu chujowe, to trzeba sobie jasno powiedzieć. A generalnie sklepy moda bazują po prostu na fotkach, więc tutaj trzeba ten temat mieć ogarnięty. Ale no, to jest moda, tak? To są sklepy. Tam, gdzie możemy robić własne dobre zdjęcia, robimy dobre zdjęcia i dbamy o to, żebyśmy mieli właśnie ten spójny wizerunek, czyli takie same fonty na fanpage'u, takie same fonty mają być też w sklepie internetowym. Jak mamy szablon posta, to się go trzymamy. Jak nie umiemy zrobić szablonów postów, to co robimy? Płacimy grafikowi. Niech on to zrobi nawet w prostej kanwie, ale po prostu do jasnej, ciasnej miejmy to, bo wyrobienie tej bazowej naszej... bazowej, kurczę, co ja chciałem dokładnie powiedzieć, tych naszych pięknych, wspaniałych właśnie postów, które będziemy sobie mieli w formie na przykład szablonów i fajnego sklepu, to same szablony postów spowodują, że nasza praca związana z Facebookiem będzie dużo szybsza. Dużo łatwiej jest wkleić zdjęcie i podmienić tekst w szablonie, niż wymyślać to wszystko od nowa. Wiem, bo za każdym razem wymyślam wszystko od nowa, czyli robię to dokładnie tak, jak nie powinienem, nie? I to jest po prostu irytujące. Więc pierwsza rzecz, spójny wizerunek. Druga, która się wiąże z tym wizerunkiem. Ja czasami, jak wchodzę do sklepów, to chcę się skupić na tej części bardzo mocno sprzedażowej. Czyli lubię wejść z reklamą, jest wynik, tak lubię działać. Ale to nie wyjdzie, jeżeli fanpage jest martwy. Czyli drugi temat to jest po prostu fanpage, który żyje. Nie może być tak, że my zaczynamy inwestować w reklamę, a na fanpage'u jest ledwo wrzucone zdjęcie profilowe, zdjęcie w tle i nawet nie ma jednego posta. Ja wielokrotnie widzę tego typu praktyki i one się nie tyczą tak naprawdę tylko sklepów, ale też niektórych początkujących marketingowców, gdzie ktoś mi obiecuje, że zdobędzie dla mnie 30 klientów w miesiącu, ja wchodzę na jego fanpage utworzony wczoraj i widzę dwa zdjęcia. No to jest niewiarygodne. I tak samo niewiarygodne będzie w przypadku sklepu. Więc żyjący fanpage, który ma już też fajnie wypełnioną oś czasu, spójnymi z naszym wizerunkiem treściami, będzie dużo bardziej wiarygodny. My sprawdzamy sklepy internetowe, sprawdzamy wiarygodność osób, od których kupujemy. Jakbyśmy tą wiarygodność wyrzucili jeszcze poza Facebooka, co jest akurat dobre, że go wyrzucamy, to ja ostatnio szukałem pewnego produktu i trafiałem na sklepy, których nie znam. Co ja robię w tej sytuacji? Wchodzę i sprawdzam, co się dzieje u nich w social mediach, czy żyją, ale też sprawdzam ich opinię na na przykład Ceneo albo Trusted Shops. Więc generalnie martwy fanpage powoduje, że my już się na tym etapie zaczynamy zastanawiać, czy ten człowiek, ten sklep w ogóle żyje. Jeżeli widzimy, że żyje fanpage, to automatycznie zakładamy, że będzie w miarę ok. A jeżeli jeszcze pod tamtymi postami pojawiają się jakieś fajne, zadowolone komentarze, no to już w ogóle super, bo mamy właśnie ten efekt dowodu społecznego, czyli mamy tak naprawdę opinię użytkowników. I to jest bardzo właśnie istotne. Dwa proste punkty. Wizerunek i żyjący fanpage, który pokazuje, że my po prostu jesteśmy wiarygodni, bo wiarygodność jest po prostu tutaj nieodzownym elementem tego, co robimy. I z tym wiąże się taki temat troszeczkę nad wizerunkiem, ale też bardzo powiązany z wizerunkiem. To jeżeli chcemy sprzedawać na przykład produkt premium, mamy wyglądać premium. Chcemy sprzedawać produkt tani, to mamy wyglądać tanio. Coś jak gazetki, które lądują u wielu jeszcze z nas w skrzynce z, nie wiem, dużych sieci handlowych, które pokazują się, że są dyskontami, są tanie. One wyglądają na maksa tanio, są na tanim papierze. Przecież ich stać na to, żeby wydrukować to w lepszej jakości. Ale oni tego nie zrobią, bo mają pokazać, że są tani. Natomiast jeżeli chcemy pretendować do marki, która jest droższa, też to musimy pokazać. I wtedy jakieś naciapanie rzeczy w sklepie i totalny totalny bałagan na pewno nam nie pomogą. Ok. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Ja teraz odblokowuję telefon, żeby sprawdzić, jaki temat dałem jako trzeci. <laughs> A już wiem, jaki dałem. To jest straszny temat kolejny. Więc teraz tak. W ogóle co chwilę mi się zmienia oświetlenie, strasznie mnie to wkurza, ale to jest jakby nieistotne. Trzeci temat, który powoduje, że twój sklep nie sprzedaje, jeżeli masz oczywiście sklep internetowy, nadal nie tyczy się Facebooka. Bo to byłoby za proste, nie? Żebyśmy tylko na fejsie skupili tak typowo. No nie, no drugi się tyczył Facebooka. Sklep, który przeszkadza. Ja nie wiem, czy na to trafialiście. Ja wielokrotnie trafiałem na sytuacje, w których audytowałem sklep albo mieliśmy tam zacząć prowadzić kampanię. No i wiecie, tak kurczę, wrzucać ruch do sklepu, który na przykład nie działa, to jest błąd i taki <laughs> raczej z serii wielkich błędów, bo sklep internetowy, jak już go zakładamy, on nie ma przeszkadzać użytkownikowi w zakupach. I teraz uwaga, to nie zawsze ten warunek jest spełniony. Więc jeżeli mamy sklep internetowy i on po pierwsze jest bardzo powolny, czyli strona ładuje nam się, nie wiem, godzinę niemalże, to ludzie uciekną, tak? To jest jakby normalne. Jeżeli mamy sklep internetowy i człowiek nie umie kliknąć przycisku kup teraz, to on kurde też nie będzie sprzedawał, nie? Jeżeli zrobimy błędy już w koszyku, w którym na przykład nie pokazujemy kosztów wysyłki, tylko pokazujemy ten koszt wysyłki na końcu, to też nam to nie będzie konwertować, czyli nie będziemy mieli sprzedaży. Więc takim absolutnym minimum jest sklep, który nie sprzedaje.
I to jest pewien problem, ponieważ łatwiej jest powiedzieć niż zrobić. I właśnie jak zrobić sklep, który po prostu nie przeszkadza? Ja jestem zdania i będę tego zdania jeszcze przez dłuższy czas, że jeżeli zaczynamy, mamy ograniczony budżet i nie mamy totalnych umiejętności, żeby to wszystko łbem swoim ogarnąć, to idziemy w model SaaS, czyli tak naprawdę sklepy w abonamencie. One nie mają praktycznie w przypadku startu sklepów wad, a mają mnóstwo zalet, tak? Jedyna chyba wada jest taka, że płacimy abonament, tylko te abonamenty to jest 100 zł, 150 zł miesięcznie. I umówmy się, jeżeli nie mamy 100 zł na sklep, to nas i tak nie stać na prowadzenie tej działalności, nie? A zalet jest dużo więcej. Mają standardową ścieżkę zakupu, więc ludzie są przyzwyczajeni do tego, jak to klikać. Mają proste do wdrożenia szablony, więc nie tracimy tygodni na to, żeby ten produkt uruchomić. Są mega tanie, bo zapłacimy ten abonament rzędu, nie wiem, nawet 100 zł, przeważnie to jest mniej, i możemy ruszać w przeciągu dosłownie kilku dni. Na start rewelacja. Mają wbudowane integracje z Facebookiem i z Google Analytics, o tym będzie za chwilę. Sztos totalny, bo znowu nie musimy niczego kodować, kombinować, po prostu wkładamy i działa. Żeby działało, to już jest kurczę całkiem nieźle, nie? Minus, który się tutaj przytacza, to jest taki, że Jezu, twój sklep nie będzie oryginalny. Wczoraj akurat tak się zdarzyło, że na jednej z grup kobiecych była bardzo oryginalna strona. Została zmieszana z błotem, bo nie dało się tam niczego kurka wodna znaleźć. Same latające animacje, nic się nie dało znaleźć, nie? Więc sklep nie ma być jakoś mega oryginalny, on ma być użyteczny. Prawda jest taka, że jeżeli to jest twój pierwszy albo drugi projekt, to nawet nie pójdziesz w kierunku sklepów dedykowanych. A dlaczego? Bo nie wiesz, czego potrzebujesz. Jeżeli teraz znowu specjalista powie, no określ swoje potrzeby. Ja to też wielokrotnie słyszałem, jak szukałem czegoś i jeszcze nie wiedziałem, z czym to się je. Ja sobie mówię, kurna, przecież ja nie znam potrzeb swoich. Jak ja mam znać swoje potrzeby, jak nigdy tego nie robiłem? W tym przypadku SaaS jest wystarczający. I koszty, które poniesiemy na start, będą dużo niższe niż próba rozwiązań dedykowanych. Unikajmy też w przypadku sklepów pójścia po taniości. Ja wiem, że czasami mam taką pokusę, nie no, mamy płacić 1000 zł rocznie za sklep, to może zróbmy sobie za to WooCommerce za 1000 zł. Nie? Za 1000 zł to nie będzie dobre. Tam jest za dużo pracy, żeby to w tej cenie ogarnąć. Sklepy internetowe nawet na WooCommerce, żeby były sensownie zrobione, to jest raczej dyszka. Ja wiem też, że jak zaczynamy, to my tych cen nie znamy. Nie potrafimy się w tym wszystkim poruszać. Natomiast SaaS nam rozwiązuje, czyli ten sklep w abonamencie, większość problemów, które mamy po prostu ze sklepami. Bo to jest wszystko wbudowane, nie martwimy się o nic, on po prostu działa, a sklep ma działać. Czwarty temat, który powoduje, że ten sklep nam kuleje. I to jest taki temat, który jak miałem podejść do pierwszego sklepu, spowodował, że zacząłem czytać wszystkie <laughs> możliwe materiały Facebooka, wszystkie możliwe fora, bo nie wiedziałem, jak to ugryźć. Wszyscy mówili mi, że Szymon, musisz skonfigurować katalog produktów i odpowiednio zainstalować Pixel.
I to jest prawda. To jest rzecz niezbędna w sklepie internetowym. Już mamy ogarnięty sklep, mamy go na SaaSie, mamy prostą integrację, więc będzie nam na tym etapie łatwiej. Ale żebyśmy byli w stanie wytworzyć reklamę sklepu internetowego, to potrzebujemy piksela Facebooka. Materiał na temat piksela nagrywałem, więc można go odszukać, a ja go wrzucę jeszcze w opisie. I potrzebujemy katalogu produktów, czyli te produkty, które są ze sklepu, mają być wrzucone do Face'a w jakiś sposób. I teraz z czym to się je? Po pierwsze, piksel jest potrzebny po to, żebyśmy te zdarzenia, które w sklepie się <laughs> wydarzają zdarzenia, te zdarzenia ze sklepu mieli w jakiś sposób ogarnięte, czyli co na czym nam zależy w sklepie. Zależy nam na tym, żeby ktoś wszedł na kartę produktu, żeby dodał do koszyka, żeby wszedł na ścieżkę zakupową i dokonał zakupu. I to są konwersje, na które będziemy optymalizować reklamę. Jeżeli nie mamy piksela, to jedyne, co byśmy mogli zrobić, to wrzucać ruch do sklepu, co byłoby tak głupie, że aż po prostu nie jestem w stanie tego sobie wyobrazić, a nawet byśmy nie wiedzieli, że ktoś tam na tą stronę wlazł. No więc lipa totalna, więc ten piksel jest ważny. I teraz jeżeli mamy WordPressa, to mamy wtyczkę Pixel Caffeine i to spokojnie zainstalujemy. Jeżeli mamy wszystkie sklepy w postaci SaaS, to też jest bardzo prosto, bo tam najczęściej jest integracja gotowa, która te zdarzenia sklepu sobie spokojnie czyta. I kolejna rzecz, którą mamy, jeżeli mamy jakieś Prestę Magento, Magento nie wiem, ale Presta ma na pewno takie dodatkowe moduły, one kosztują około stówki, bierzemy, wklejamy kod, działa, nie mamy jakiejś pracy programistycznej. Tutaj jest jeszcze kwestia właśnie feedu produktowego, czyli tej drugiej rzeczy. Znowuż, jeżeli mamy chociażby Shopera, on ma ten feed produktowy gotowy. I teraz jak robią osoby początkujące z feedem produktowym? Niektórzy próbują produkty wprowadzać ręcznie. Bardzo się cieszę, że ktoś lubi klepać ręcznie <laughs> rzeczy z tabelki. Jak macie czas, nie wiem, gdybym był w ZUS-ie jakimś urzędnikiem, to też bym tak pewnie robił, nie? Ale niestety mi płacą za godzinę <laughs> i za efekt, a nie za to, że kurde, gdyby mi płacili za godzinę, ty, zmieniam w ogóle model biznesowy, będę klepał produkty ręcznie i brał za godzinę, to jest zajebisty plan. To teraz tak, ręcznie bym wprowadzał te produkty 4 dni, a jak ściągnę feed produktowy ze sklepu, to trwa to 5 minut. Rzeczywiście mi się to nie opłaca. Natomiast ten feed produktowy możemy wrzucić jakby automatycznie do Facebooka, on sobie go wszystko przetrawi, jest zajebiście. Natomiast on nam jest potrzebny zawsze, nawet jeżeli nie chcemy mocno inwestować w reklamę na Facebooku, ale na przykład działamy na Google'u, to on będzie wykorzystywany do tak zwanej reklamy dynamicznej, czyli odzyskiwania koszyków. Mamy standardową kampanię reklamową, którą uruchamiamy na właśnie Facebooku i ona daje, o ile pamiętam, w standardowych ustawieniach coś takiego 14 dni, byli w sklepie, przeglądali produktów, ale nie kupili. Tak i tutaj właśnie potrzebujemy odpowiedniego feedu produktowego i tego, żeby jeszcze w ogóle, bo to też jest bardzo ciekawe, żeby piksel Facebooka, ten tutaj nam, działał z tym feedem i żeby on zbierał zdarzenia. Bo bardzo często okazuje się, że jeżeli ten Piksel zdarzeń nie zbiera i remarketing, czyli ta reklama na odzyskiwanie koszyków, tak jakoś, wiecie, bardzo mocno nam zaczyna kuleć, to najczęściej się okazuje, że z jakiegoś powodu piksel nie przesyła zdarzeń do katalogu produktów i on nie wie, komu to wszystko wyświetlać. To jest kłopot. Najczęściej się udaje sam rozwiązać, bo nawet jak my to prawidłowo skonfigurujemy, to Face czasami potrzebuje 2-3 dni, żeby się w ogóle ogarnąć, że zostały te działania wykonane. Natomiast też trzeba na to co jakiś czas zwrócić uwagę, wejść po prostu w katalog produktów i zobaczyć, czy zdarzenia z poziomu piksela są odpowiednio wysyłane. I to był nasz czwarty temat, czyli jak już ogarniemy sobie piksel i katalog produktów, czyli feed produktowy, to jest po prostu świetnie. Piąty temat. Dlaczego sklep nie sprzedaje? Bo robimy reklamę, ale nieodpowiednio wybieramy cele reklamowe. I teraz to jest mój chyba ulubiony temat, bo sam tak robiłem <laughs> przez dłuższy czas. I jak zaczynamy generalnie często reklamę w sklepie, to tak kurna nie bardzo wiemy, co robić. Nie? Ja ostatnio miałem taką rozmowę, ktoś mówi, no nie, no bo jak to wiecie, startujemy, to my musimy tutaj generować zasięg, nie? I tam robią cel zasięg. O tym, dlaczego tego nie robić, to mi się nie chce teraz mówić, ale to tak nie działa, nie? Później się nagle okazuje, że no wiecie, chcemy sprzedawać w tym sklepie, no to kurczę, dobrze byłoby, żeby ktoś wszedł do tego sklepu, to my sobie skorzystamy z celu ruch. Ja tak robiłem przez dłuższą chwilę, bo to jest tani cel reklamowy. Jak nie mamy budżetu reklamowego, chcemy szybciutko przetestować stronę, to jeszcze jak cię mogę, jestem w stanie przeżyć, jak nie możemy wyłuskać więcej niż 4 dychy dziennie, bo okej, nie będzie konwersji za dużo, ale jakoś to przejdzie. Ale celem, na którym nam zależy, to są konwersje. Jeżeli my istniejemy już w sklepie internetowym, mamy ogarnięte jakieś zaangażowanie na fanpage, podzieliliśmy konto reklamowe, jeżeli chodzi o cele reklamowe, na 3 elementy. Remarketing, czyli odzyskiwanie koszyków w tym wypadku, ewentualnie jak chcemy polubienia strony w remarketingu można zrobić. Mamy wydzielone kampanie sprzedażowe i mamy jakiś budżet na to, żeby ludzie budzili sobie zaangażowanie. To skupmy się na tych sprzedażówkach. Te sprzedażówki to nigdy nie jest ruch, to najczęściej są konwersje. Problem polega na tym, że reklama na konwersję jest droższa, bo ona będzie nam na przykład szukać osób, które mają dodać do koszyka. To będzie droższe działanie, reklama będzie droższa, więc nasz budżet dzienny na taki zestaw reklam to nie będzie 20 zł, tylko to może być 120 zł. Natomiast jeżeli okaże się, że reklama działa, czyli wrzucamy 120 zł, ale mamy 1200 zł przychodu, ROAS 10 i nam to pasuje, to możemy takie reklamy skalować. I to jest bardzo ważne, żebyśmy potrafili we właściwy sposób określić cele reklamowe, budżet, jaki na taką reklamę przewidujemy, już pomijam to, co tam włożyć, czyli co mamy reklamować, ale też żebyśmy mieli zwrot z tych celów reklamowych. Teraz protip jest taki.
Jeśli byśmy wrzucili oceny całego konta reklamowego, na którym też robimy takie działania zasięgowe, które mają budować górę lejka sprzedażowego, to proszę, żebyśmy nie oceniali tych kampanii właśnie na aktywność, na zasięg, które pokazują nas większej ilości osób, u mnie to są przeważnie aktywności, nie oceniali pod kątem sprzedaży, bo to nam naprawdę bardzo mocno zaburzy to, w jaki sposób nasze konto reklamowe działa. Kampanie sprzedażowe oceniam jedną miarą, one mają nam przynosić odpowiedni ROAS. Kampanie remarketingowe już w ogóle muszą naprawdę najlepiej działać, bo powinny przynosić największy zwrot z wydatków za reklamę. W końcu trafiamy do kogoś, kto już nas zna, a z kolei kampanie takie, które mają nas pokazać szerzej, one nie mają przynieść w moim odczuciu nawet złotówki. Tam się w ogóle nie nastawiamy na to, że będzie jakakolwiek sprzedaż. Natomiast to też nie jest tak, że te kampanie nie będą generować sprzedaży. Bo często się okazuje, że wystarczy pokazać komuś zdjęcie produktu i on to chętnie kupi. Nie? Natomiast tutaj mówię też o takich kampaniach, które, nie wiem, pokazują wpisy blogowe, pokazują jakiś backstage, pokazują, że w ogóle fajnie jesteśmy, fajnie żyjemy, czyli są troszeczkę niekoniecznie skupione na reklamie naszych produktów. To był piąty temat już. Szósty temat, który był zajawiony przed chwilą. Reklamy, które nigdy nie wychodzą z fazy uczenia się. I to będzie połączone od razu z siódmym tematem, czyli za niskim budżetem reklamowym, który był zajawiony wszystko przed chwilą. Nie? Więc teraz tak. Póki nie wchodzimy w reklamę na konwersję, to pewnie ta faza uczenia się nas nie interesuje. Zaraz powiem, co to jest ta faza uczenia. Natomiast za chwilę, jeżeli mamy mieć reklamę na konwersję i rzeczywiście zarabiać na tych reklamach, czyli po prostu złotówka, którą wrzucamy w reklamę, daje nam jakiś sensowny przychód, no to już faza uczenia się nas interesuje. O co chodzi? Chodzi o to, że podczas uruchamiania nowej kampanii, a dokładniej nowego zestawu reklam, czyli trafiamy do nowych odbiorców, Facebook spośród puli osób, dajmy na to, że tam mamy milion osób, szukać stara się tych, które najlepiej zrealizują cel reklamowy. Czyli jeżeli wybraliśmy konwersję i tą konwersją jest dodanie do koszyka, to on będzie starał się dotrzeć do osób spośród tego miliona, do tej grupy ludzi, którzy bardzo chętnie dodają produkty do koszyka. Zadaliśmy mu to zadanie. Zadaliśmy mu to zadanie. Kurde, Szymon, obudź się. Natomiast gdzie tu się pojawia problem? Facebook mówi, że jak reklama zaczyna działać, to ona wchodzi w fazę uczenia się, uczy się, do kogo dotrzeć. I teraz Facebook potrzebuje zebrać 50 konwersji, czyli przy dodaniu do koszyka będzie to 50 dodań do koszyka w przeciągu 7 dni, żeby reklama z fazy uczenia wyszła. Jeżeli nie, to te wyniki, też Facebook o tym mówi, są niestabilne.
I teraz, żeby wrzucić kij w mrowisko, to nie zawsze jest tak, że my musimy rzeczywiście tych 50 zdarzeń zebrać w tygodniu. Czasami to jest mniej i Facebook i tak się nauczył, bo kampania idzie odpowiednio długo. Natomiast my musimy dążyć do tego, żeby nasz budżet reklamowy po prostu pozwolił Facebookowi, aby się nauczył, do kogo z reklamą trafiać. Jeżeli tego nie zrobimy, to prawdopodobnie ta kampania nie będzie nigdy efektywna. W związku z tym, że my chcemy, aby te kampanie się fajnie nauczyły i działały, to jest kolejny temat i on jest też fajny. Staramy się robić takie kampanie reklamowe i takie zestawy reklam, które działają długo. I to jest też mój błąd sprzed tak naprawdę lat. Ja kiedyś zakładałem, i ja myślę, że część osób jak się reklamuje też tak ma, że po prostu wrzucamy reklamę na Face'a, ona sobie pohula tydzień i my ją wyłączymy i włączymy drugą reklamę i ona sobie pohula tydzień i my ją wyłączymy. Tak się nie robi. Jeżeli dobrze poukładamy konto reklamowe, to my jesteśmy w stanie zrobić to inaczej. Mieć po prostu kampanię, mieć zestawy reklam, które po prostu będą działać miesiącami. I do tej praktyki zachęcam, staram się też tak robić w sklepach, więc jeżeli już mam odpowiednio dobrane grupy odbiorców, one trzymają w miarę ROAS, czyli zwrot z wydatków za reklamę, to staram się, żeby ta reklama działała jak najdłużej, bo ona wtedy przynosi najlepsze efekty. Oczywiście mogą być spadki, mogą być wzrosty, bo to się przecież wszystko waha w ujęciu miesięcznym, w ujęciu rocznym, natomiast próbuję zawsze wytworzyć taką prostą strukturę konta, która jest po prostu mega efektywna. I to może wyglądać, że człowiek wtedy na tym koncie prawie nic nie robi, bo tak naprawdę nie powstają nowe kampanie, ale pod kątem zarządzania, pod kątem później efektywności, to jest najlepsza praktyka, jaką do tej pory znam. Ok? I teraz ostatni, siódmy temat powiązany definitywnie z tym, który poruszyliśmy. To jest po prostu zbyt niski budżet reklamowy. Jeżeli mamy za niskie budżety reklamowe w sklepie, to robi się nam mały Armagedon. Po pierwsze, jeżeli będziemy mieć budżet, to musimy wydzielić zawsze remarketing. Nawet do 10 zł dziennie w przypadku małych sklepów to będzie huk, więcej nie potrzebujemy. Natomiast potrzebujemy pewną pulę, co najmniej na to, żeby wygenerować reklamy sprzedażowe. I teraz, jeżeli idziemy w kierunku konwersji, to to się pojawia kolejny temat. My nie możemy bazować na jakby jednym zestawie reklam z budżetem, nie wiem, 100 zł, tylko potrzebujemy dwa. Bo jeden nam siądzie, drugi nam lepiej zacznie działać, więc potrzebujemy mieć jakikolwiek wybór. Wiecie, 100 zł to jest orientacyjnie, może być mniej, może być więcej, możecie mieć inne pomysły na to, jak to wszystko prowadzić. Natomiast zabawa będzie zawsze polegać na tym, że bez odpowiedniego budżetu reklamowego my i tak nie osiągniemy naszych celów reklamowych. Nawet gdybyśmy chcieli wystartować z jedną reklamą, która miałaby działać, to też nie zrobimy, nie wiem, dyszki. A widziałem taką reklamę, która szła przez kilka tygodni z budżetem dziennym 10 zł i ona po prostu se szła. Tylko po co? Jeżeli generalnie tam Był za niski budżet. Reklama wyświetlała się najgorszym możliwym odbiorcom. Pamiętajmy, że na Facebooku my bierzemy udział w aukcji i ten, kto da więcej, wygrywa. To jest jeden z głównych czynników rankingowych, które mamy. Oczywiście jakość kreacji i tak dalej, to jest wszystko ważne, natomiast jeżeli nasza konkurencja ma podobny poziom, my mówimy, że Facebook, tutaj masz naszą dyszkę, a oni mówią, <laughs> masz 5 dyszek, a później stówkę, no to zastanówmy się, którego klienta chętniej byśmy obsłużyli, nie? Oczywiście tego, który daje więcej. W Facebooku płacimy po prostu za wyświetlenia. Jeżeli mamy dobrze dobrane budżety reklamowe, to już na tym etapie jesteśmy w stanie wygenerować lepszą sprzedaż. Tak po prostu. No. I to by było na tyle. 7 prostych tematów, które powodują, że sklep po prostu nie sprzedaje. Zaczynając od tych, w sumie oczywistych, tak? Sklep przeszkadza, nie jesteśmy spójni, nie potrafimy ogarnąć celów reklamowych, nie działa coś technicznie, nie dobieramy odpowiednich budżetów. Z mojej strony to by było na tyle.